Dzisiejsza Ewangelia ukazuje uczniów idących do Emaus. Wyruszają z Jerozolimy. Jerozolima dla nich była miejscem cierpienia, zmagania, trudności związana z bólem i odejściem ich mistrza i Pana. Dlatego zmierzali do miejscowości zwanej Emaus, miejscowości, która miała być miejscem radości, pokoju, spokoju. Apostołowie w drodze są egocentryczni, są bardzo skoncentrowani na sobie, na swoim bólu, na swoim cierpieniu, na swoim może jakimś rozczarowaniu. I to skoncentrowanie się na sobie, na swoich odczuciach prowadzi do tego, że nie są w stanie zobaczyć tego, co jest obok nich. Nie są w stanie rozpoznać i zobaczyć Jezusa. Dopiero moment łamania chleba pozwala im zrozumieć. W jednej chwili widzą Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego i to jest piękny moment, kolejny moment, kiedy Jezus zmartwychwstały się ukazuje i świadczy, że jest żywy i prawdziwy. To jest pierwsza taka paschalna wspólnota uczniów. Jezus ukazuje się tym, którzy się zaczęli rozpraszać z powrotem. Jakby czytając tę Ewangelię zawsze wraca mi myśl do momentu, kiedy Jezus powoływał apostołów, powoływał ich słabych, powoływał zwykłych, prostych ludzi. I teraz, kiedy oni się rozpraszają, <clears throat> On na nowo ich jednoczy. Jednoczy ich po to, aby też dać im nadzieję, aby uświadomić im, że czasami nasze oczy zamykają się na Boga, zamykają się na drugiego człowieka. Zastanówmy się, co jest moim Emaus, jak wygląda moja droga mojego życia. Czy czasami nie jest tak, że idę przez życie koncentrując się tylko na sobie, ale nie widzę w tym wszystkim Boga, nie widzę drugiego człowieka. Niech ten dzień będzie dla nas dniem refleksji i świadomością tego, że Bóg dziś Tobie i mnie chce ukazać się jako zmartwychwstały i żywy. Amen.